Instytut został powołany w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku I T B otrzymał uprawnienia do nadawania stopnia doktora nauk technicznych oraz upoważnienie do decydowania o dopuszczeniu do stosowania w budownictwie nowych materiałów, elementów i konstrukcji budowlanych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Instytut został upoważniony do udzielania aprobat technicznych. Rok później, w pierwszym możliwym terminie, Instytut uzyskał akredytację laboratorium badawczego oraz jednostki certyfikującej. W dwa tysiące czwartym roku Instytut uzyskał notyfikację Komisji Europejskiej i państwom członkowskim Unii Europejskiej oraz członkostwo w Europejskiej Organizacji do Spraw Aprobat Technicznych E O T A. W dwa tysiące dwunastym roku Instytut otwiera nowe laboratorium ogniowe, najnowocześniejsze w Europie. W dwa tysiące trzynastym roku Instytut został upoważniony do wydawania europejskich ocen technicznych, a w dwa tysiące siedemnastym uzyskał autoryzację do wydawania krajowych ocen technicznych. W dwa tysiące dwudziestym roku zakończono w Instytucie budowę pierwszego tunelu aerodynamicznego. siedemdziesiąt pięć lat Instytutu Techniki Budowlanej.